Szczęść Boże wszystkim pracującym. W dzisiejszym odcinku zgrabiarka taśmowa. Oczywiście ja nią całego tego kawałka grabił nie będę, bo to jest marudna i wolna robota. Ona służy mi przede wszystkim do tego, żeby poodgrabiać tak w koło. Jak widzicie, tutaj piątko grabarko by nie podjechał, a ona fajnie ograbi. I ten wałek jest nastruszony. Oczywiście pozagrabiam sobie, poobgrabiam tak jak ma być, żeby dobrze potem było jeździć. I będę grabił piątko, to szybciej trochę. Tylko że po tej lepiej się zwija, nie? Bo to jest siano nastruszone, tylko że tutaj pomalutku się jeździ. Ale zresztą ja tam mam czas. Chociaż robię w pojedynkę, łeb na szyję, nie będę się zawijał. Jak widzicie, wczoraj kosiłem, ale dzisiaj trochę przeschło po wierzchu. Ona ma tu taki ekran. Sam go zrobiłem, kawałek płótna od starej wiązałki. No, pospawane, poklejone, ale siako tako grabi. Póki się nie pourywają te niby do tulejki. Powiem wam tak, za te pieniądze, co ja za nią dałem, to i tak ona dobra. A 30 nią jest dobrze, bo można nią grabić do tyłu, nie? Ona i do tyłu, i do przodu grabi dobrze. Dobra, będziemy kręcić. Stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk. O. Tak trzeba ustawić, żeby nie czepiała zbytnio. Jak widzicie, można wygrabić, nie? Bo albo ręczne grabki, albo ta grabarka. Ja wiem, że karuzelowe są lepsze, bo są lepsze. To nie to gówno, ale za karuzelową trzeba grube pieniądze dać. A za to ja 1600 zł dałem. Mam już to sporo lat. Niżej tutaj nie opuszczam, bo zaraz pourywa te tulejki. Ale odgrabić od burty, odgrabi. Ja tu mówię, ja kosiłem tu to koso, bo tu się zdarzają kamienie, kretowiska i te inne jeszcze rzeczy. Można połamać kosiarkę. Jaki pień po jakimś drzewie, to tu. Jak widzicie, po co ta grabarka jest.
A jak tam gdzieś jakiś puliak siano dostanie, to dostanie. Jak widzicie, mam tu taką gruszkę cicho, raczej dwie gruszki. Trzeba je poprzycinać gałęzie na zimę. To i sąsiadowi będzie lepiej podjechać i dla mnie. Ja tam lubię, jak coś nie rośnie na polu. Jakieś drzewo. Zawsze to można wjechać w cieniu, postoić, odpocząć sobie. A nie, żeby łyso było i nic nie było, tylko pole i pole. Ja tam zawsze jakieś drzewo na polu u mnie rośnie. Ja tam sobie ominę, dam radę. Jak widać na miedzy, to i tam takie zajcy można spotkać. Dymu nie koszę, kosiarką miedzy. Jak widzicie, w takich kantach to dobrze, bo ona praktycznie grabi na miejscu. Weź ty się zawróć to tamto piątko, nie? Tak objadę ze trzy, ze cztery razy i ze trzy razy dookoła i... Ja mówię, to taka grabarka dla takich, co mają mało i mają czas, nie? Dobra, 5 minut filmiku. Ja tu sobie będę grabił. Ten cały kawałek, jak tu widać, skończę i przy domu będę miał siano obrobione. Dobra, jeszcze zrobię filmik z owijania i złożenia bel i będzie. Potem coś może na łąkach nagram albo coś z remontu. Bo mam tu do remontu ciągnik. Przyjedzie chyba za jakiś tydzień, dwa. Za tydzień pewnie. A siano porobię.